Cześć, witaj na moim kanale. Będąc w Jeleniej Górze, na pewno warto odwiedzić i zwiedzić Kościół Podwyższenia Krzyża Świętego. Nie ma przy tym znaczenia, czy jesteś osobą religijną, czy nie, ani jakiego jesteś wyznania. Po prostu jest to wspaniały zabytek i dziedzictwo kultury, które należy zobaczyć. Historia Kościoła Podwyższenia Krzyża Świętego, dawniej określanego mianem Kościoła Łaski pod Krzyżem Chrystusa, jest ściśle wpisana w dzieje Śląska i Jeleniej Góry. Jego początki sięgają okresu po pokoju westfalskim zawartym w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku, czyli na koniec wojny trzydziestoletniej, który znacząco wpłynął na sytuację wyznawców nauki Marcina Lutra na tutejszych terenach. Po prostu mieli przekichane. Zgodnie z ustaleniami tego pokoju katolikom przekazano kościół parafialny pod wezwaniem świętego Erazma i Pankracego, co sprawiło, że protestanci przez kilkadziesiąt lat byli pozbawieni własnego domu modlitwy, musieli uczestniczyć w nabożeństwach w kościołach innych miast. Nadzieja dla społeczności luterańskiej w Jeleniej Górze pojawiła się w pierwszej dekadzie osiemnastego wieku wraz z wybuchem wojny północnej i sukcesami króla szwedzkiego Karola dwunastego. Konwencja z Alstrad w tysiąc siedemset siódmym roku zawierała artykuły dotyczące swobód religijnych dla ludności protestanckiej na Śląsku. Groźba szwedzkiej interwencji zmusiła cesarza habsburskiego Józefa pierwszego do wielu ustępstw. W efekcie cesarz zgodził się na budowę sześciu nowych kościołów dla społeczności luterańskich, zwanych kościołami łaski. Wśród miast objętych tą decyzją znalazła się Jelenia Góra oraz położona niedaleko Jawor i Kamienna Góra. Realizacja tego zezwolenia wiązała się jednak z wysokimi kosztami. W przypadku Jeleniej Góry teren na budowę kościoła został wyznaczony na wschód od centrum, a budowę prowizorycznego drewnianego kościoła rozpoczęto już w tysiąc siedemset dziewiątym roku. piętnastego marca tysiąc siedemset dziewiątego roku budowniczy Martin Franz przedstawił precyzyjne plany kościoła murowanego. Budowę ostatecznie ukończono dopiero trzy lata później, a poświęcono dziewiątego maja tysiąc siedemset osiemnastego roku. Ważna informacja, moi drodzy, protestanci przy budowie kościołów mieli jednak dość trudno, dlatego że budowę kościoła mieli każdorazowo cztery lata od momentu rozpoczęcia do zakończenia, więc prace organizowane były przez całą społeczność luterańską. Architekt Martin Franz, wywodzący się z protestanckiej północy, Zasłynął jako twórca blisko czterdziestu ważnych budowli barokowych. Dla kościoła w Jeleniej Górze dostosował swoje ambitne plany do oczekiwań fundatorów. Kościół został wzniesiony w stylu barokowym na planie równoramiennego krzyża greckiego z wysokością sięgającą pięćdziesięciu siedmiu metrów. Wnętrze kościoła zdobią freski autora Franza Hoffmanna i Feliksa Antona Schefflera. Hoffmann wykonał malowidła w północnym i południowym ramionach krzyża oraz w skrzyżowaniu w latach tysiąc siedemset trzydzieści cztery do tysiąc siedemset trzydzieści pięć. Scheffler natomiast namalował sklepienie zachodniego krzyża w latach tysiąc siedemset trzydzieści pięć do tysiąc siedemset trzydzieści dziewięć i wschodniego w latach tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć do tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden. Fresk z prospektem ołtarzowo-organowym powstał w latach tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć do tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden, a jego fundatorem był Martens. Ciekawostka. W tysiąc siedemset czterdziestym piątym roku w kościół uderzył piorun, co spowodowało zerwanie liny podtrzymującej daszek ambony, który spadł, zabijając pastora wygłaszającego kazanie. Swoją drogą, ciekawe co wtedy wygłaszał. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem przeprowadzono remont i renowację organów, przywracając im pełnię brzmienia. Obecnie kościół stał się nie tylko miejscem kultu, lecz także salą koncertową, organizując liczne koncerty, w tym Europejski Festiwal Muzyki Organowej Silesia Sonans. Świątynia posiada unikalny w skali kraju instrument koncertowy z ponad trzema tysiącami piszczałek. Ołtarz główny ufundowany został w tysiąc siedemset dwudziestym siódmym roku przez kupca Chrystiana Menzla. Zdobi obraz autorstwa Otto Melsberga przedstawiający Chrystusa na Górze Oliwnej. Wokół obrazu umieszczono personifikację alegorie. Organy zbudowane w tysiąc siedemset dwudziestym siódmym roku przez Rodla poddano licznym przebudowom i unowocześnieniom, tworząc je jednym z najważniejszych zabytków muzealnych na Śląsku. Kościół pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego w Jeleniej Górze to nie tylko miejsce sakralne, ale również świadek historii i sztuki barokowej. Jego architektura, freski i bogate wyposażenie stanowią ważny element dziedzictwa kulturowego Śląska. Jest to największa świątynia w mieście. Może w nim zasiąść ponad cztery tysiące osób, ponieważ jak widzieliście, znajdują się w nim podwójne empory, czyli balkony, na których mogli zasiadać ludzie uczestniczący w nabożeństwach.
Warto zwrócić uwagę na otaczający kościół cmentarz. Znajdują się tam kaplice nagrobne najznamienitszych i najbogatszych mieszkańców Jeleniej Góry. Jak widzicie, od zawsze jest tak, że są równi i równiejsi. Dobrze, że tam, gdzie pójdziemy, nie ma znaczenia, kto ile ma pieniędzy. Jeśli Wam się spodobało, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żebym mógł się dalej rozwijać. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na następne filmy, które znajdziecie na kanale Zobacz-to.